Siemanko, siemanko, witajcie w kolejnym dniu nagrywkowym. Dzisiaj środowy bonus. Z wami Wojownicy Ostrości, czyli Ostry Miś i Wściekły Byk.
To ja. To on.
<laughs> Dzisiaj, dzisiaj kolejna środowa nagrywka, kolejny bonus przygód wojowniczych, a będą to dzisiaj.
A będą to dzisiaj y, kolejne przekąski po ostatnich samyangowych, y, samyangowych specjałach.
Tak.
Y, dziś będą mm, takie oto specjały z wszystkim chyba zainteresowanym ostrością znanej firmy Hot Chip. Y, Hot Chip Chilli Strips y, Smoked Scorpio. Proszę, paczuszka dla ciebie.
No, my swego czasu, my swego czasu też na kanale testowaliśmy na urodziny, na, nie na urodziny, na przekroczenie subów stu bonus chipsa.
Tak. Nie, tam, tam był bonus stu subskrypcji bodajże.
No zobaczymy, czy to jest jakby te same mikrochipsy, czy to jest kwestia,
Tak. I teraz tak, jest to przekąska proteinowa, co ciekawe. Zawiera siedemnaście procent białka, jest wegańska, również
może nam nie smakować, bo jest wegańska.
również, również gluten free, więc Lewandowski by też to zjadł.
<laughs> Tak. <laughs> Pozdrawiamy. <laughs>
Tak, na pewno nas ogląda.
Na pewno, a jak nie, to wyślemy linka.
Tak. Y, zamówione y, te przekąski zostały również na Scrumie, tak jak y, poprzednie, w cenie tutaj macie za, y, za paczuszkę. Paczuszki mamy dwie. I, i, te oto, i te oto paczuszki y, będziemy dzisiaj y, testować.
Już wracamy do Was.
Natomiast ja jeszcze pozwolę sobie tutaj poszukać składu, przeczytać. Y, Po polsku tutaj nic nie znajdę, bo to jest, tu jest wszystko po zagranicznym, ale jest po angielsku.
Ale masz po czesku na przykład.
O.
Po angielsku też. No.
I tak. Smoked Scorpio, paski, chrupiące paski, pea flour, to jest mąka z grochu. Potem olej, nasiona chia, sól morska, chili smoked jalapeno jeden przecinek trzy procent, chili scorpio jeden przecinek trzy procent, cukier, marchewka, czosnek, cebula,
No.
parsnip, to jest, to jest jakiś pasternak chyba, parsley, nie wiem,
Pasternak. No.
Pikantny miks przypraw i ekstrakt drożdżowy.
No i tutaj dla porównania możemy powiedzieć, że tej mączki właściwie jest osiemdziesiąt dwa procent w porównaniu do po jeden przecinek trzy procent, więc w sumie tutaj ostrości jest niecałe trzy procent.
Tak, jeden trzy procent chili y, smoked jalapeno i jeden przecinek trzy procent chili Scorpio, czyli
Więc w zasadzie mogę powiedzieć, że jestem spokojny, biorąc pod uwagę hot chipsa, a to, bo w hot chipsie było zdecydowanie więcej tego.
tak. Zobaczymy, spróbujemy, się dowiemy.
Masz tam nóż?
I nie trzeba ci noża.
Nie trzeba? Nie trzeba.
A, zapach. Mm. To jest,
Przyjemny zapach.
to pachnie, pachnie dymnie, pachnie wędzarniczo,
Przyjemny, taki dymny,
pachnie też paprykowo.
ale taki paprykowo-mięsny paradoksalnie.
Tak, takim kurczę, jakby, jakbym był na, na jakimś ognisku, na jakimś grillu.
No. Jakbym wędził jakąś taką kiełbę, taką coś, coś w tym stylu.
Tak, przy jakimś, przy jakimś kominie wędzarniczym też, no.
Nuty paprykowe takie też przydym, przydymionej papryki.
Tak, nie, nie jest to świeża papryka.
Nie jest to świeża cytryn, nie jest to świeża cytrusowość yy, paprykowa.
No, tego tutaj jest y, o tyle w paczuszce, y, jeśli chodzi o całą.
Czyli zdecydowanie więcej powietrza.
Tak, czyli powietrza tu jest sporo. Gramatura tej paczuszki to jest osiemdziesiąt gram, więc sami sobie odpowiedzcie, czy warto, a my zaraz sprawdzimy, czy warto.
No, bierzemy tak na razie, tak gdzieś.
Tak, takie paseczki różnej, różnej długości. Ja wziąłem takie, no to są takie kruche, więc ja wziąłem jednego na razie dłuższego.
Niektóre rozwalone, niektóre całe.
Smacznego. Hmm. Suche, tak faktycznie jakby to była jakaś taka mąka z grochu.
Hmm? Suche, dymne. Nawet bym powiedział, że przez to, że takie dymne, to takie lekko gorzkawe. Nie jest to gorzkawość spowodowana ostrością, tylko taka gorycz takiego,
Wędzarnicza goryczka.
tak jakby zwędzona mąka.
Mhm. Ale tą, tą taką charakterystyczną mąkę czuć też, nie?
Jest to inna mąka niż, niż tak na co dzień stosowana.
Tak. Nie jest to taki wyrób piekarnik, czy jak tam, nie wiem, paluszki czy ciastka z mąki pszennej.
Nie.
Hmm. Jemy, jemy.
I tak jak przy tych salmiakowych mówiliśmy mm, ostatnio przy przekąskach, że nie brudzą palców, bo są jakby ta przy, przy, przyprawa jest pokryta gla, glazurą, to tu jest, tu jest jakby taka posypka yy, zostająca na palcach, yy, coś, coś w stylu, coś w stylu tego oryginalnego hot, hot chipsa.
Nie, tutaj się to kruszy. Struktura takiego... Tak, coś, ale tutaj zdecydowanie nie zostaje
Nie.
jakby papryka, tylko zostają właśnie kawałki tego ciasta, takiej kruszonki, coś takiego.
No takie. Mhm.
Takie biszkopciki, coś takiego, no tutaj mam takie okruszki na ręce. Nie wiem, weźmiemy jeszcze z garść.
Dobra, znowu była małe cięcie i lecimy.
Wracamy do Was.
Dobra, myślę, że nie ma, nie ma sensu tego ca całego wcinać, bo za, zasuszymy się.
Nie, myślę, że nie będziemy się napylać. Ale ewidentnie Smoked Scorpion pasuje do etykiety i pasuje realnie.
Bo tak, tak, czuć nuty, czuć nuty wędzarnicze, takie, takie dymne, yy, jest yy, wyraźnie pikantne.
Hmm.
Dla osób, dla osób, które, które nie mają styczności z ostrością, to, to by już mogło być zabójcze, nawet bym powiedział.
Przy takiej większej ilości, jak teraz yy, przeżułem taką no, garstkę na...
No właśnie, sobie wysypałem na język to i prze, przemieliłem.
Przy większej ilości przemieliłem i tak poczekałem.
No tak. Zrobiłem, zrobiłem, zrobiłem dokładnie tak samo.
Aż się zrobi taka jedna papka, tam dodałem śliny i tak dalej, to czuć wyraźną pikantność. Yy, jest ona wyraźna, przyjemna.
Powiem ci więcej. Ona, był, ona była na języku, a, a, a teraz czuję, że wchodzi mi na gardło nawet.
A to ja miałem tak, że od razu miałem jakby na języku i delikatnie na gardle.
No widzisz. To ja teraz po tej, ja po tej, po tej ostatniej porcji tutaj y, kilku tych y, y, przekąsek y, czułem roz, rozpalenie lekkie na języku, po czym ono przemija, jest takie przetarcie i czuję, nawet bym to nazwał lekkim takim hajcowaniem w gardle.
Także tutaj tak mam. No tak, ale powiem Ci, jest to poziom przyjemny, tak? Nie, ani nie powoduje tutaj u nas łez, nie powoduje jakiegoś rosnącego często na zatokach tutaj,
Tak, tak, takie rozgrzanie jakby to mówię. Nie. Natomiast produkt jak za tą cenę, myślę, że jak najbardziej.
moim zdaniem smaczny i idący także odważnie w, w klimatach ostrości, no.
Tak, to nie jest, to nie jest już coś ala pikantnego, to nie jest coś, co, co, co ma udawać pikantne, tylko faktycznie
Nie, jak na ten yy, tutaj dwa przecinek sześć, no około trzy procent.
tak.
tych posypek paprykowych.
To te trzy procent jest bardziej zauważalne niż...
Wiadomo, nie ma to podjazdu do, do hot chipsa, tak?
Oczywiście, no. Jakby hot chips to jest zupełnie inna sprawa, nie?
Bo, bo on tam zro-, zrobił trochę, trochę większą robotę. Też fakt, że, też fakt, że robiliśmy go trochę dawno temu i może nasze, nasze tutaj poziomy odporności się też zmieniły.
Ale nie, nawet jeśli to tego hot chipsa tam więcej tej posypki było niż tutaj.
Tak, tak.
Tutaj jest szczątkowy procent, tak?
I tam była jeszcze, tam była jeszcze Carolina Reaper, tam był, tam były chyba trzy, trzy, trzy papryki różne z tych, z tych najmocniejszych.
Tak. No.
Natomiast to dla osób, które boją się hot chipsa, a chcą jakby
Mogłem potrenować na tym jak najbardziej.
wejść na, na poziom ciut wyższy niż pikantny ketchup, no to to jest poziom ciut wyższy niż pikantny ketchup.
Tak. Powiem Ci tak, nawet mi delikatnie zgęstniało ślinę, ale, ale ona jest taka, nie, że zalewa mi gardło i ten.
Nie, nie.
Ona mi tak zgęstniała i tak jakby trzyma się tam na gardle tak delikatnie.
Ja ślinotoczku nie mam. Tu jeszcze na etykiecie widać y, papryczki. Nie wiem, na, na ile to jest kwestia ozdobnikowa, a na ile y, moc tutaj oznaczona. Y, jest ich y, całe pięć. Wiem, że, wiem, że na, na Scrumie jest jeszcze jedna wersja y, tych y, chrupków, y, bodajże y, limonka z czymś, ale te były mocniejsze, więc
Wzięliśmy mocniejsze.
tak.
Limonka na pewno by była bardziej, bardziej o, w klimatach cytrusowości, świeżej papryki.
Tak, w, tego się właśnie obawiałem, dlatego, e, dlatego też zdecydowaliśmy się na
No. Tamta mogłaby się okazać bardziej kwaśna niż pikantna, natomiast tu jest fajny, dymny, wędzarniczy klimat, który nasuwa gdzieś tam.
tak. I, pi-, i, no i pikantność jest satysfakcjonująca na takim poziomie.
Tak, ale co chcę powiedzieć, że właśnie przez to, że to jest taki dymny, wędzarniczy, grillowy klimat, to to nasuwa takie mięsne odczucia też smakowe, nie?
Tak, ja, ja takie mięsne właśnie odczucia y, miałem jeszcze zanim w ogóle tego spróbowałem, y, po samym zapachu.
Mhm.
Tak jak mówiłem, czułem się, jakbym był, nie wiem, na jakimś ognisku, na grillu, przy jakimś, tak jak powiedziałeś, przy jakimś kominie wędzarniczym, także, y, także tutaj jakby te,
No. Tak jakby to grillowali na tych rusztach, gdzie wcześniej się coś tam smażyła, jakaś kiełbaska czy coś w tym stylu.
także no, przekąska jak najbardziej godna polecenia na wieczór, do piwa, do wszystkiego w wolnej chwili.
Do, pole-, do polecenia, no.
Tak, polecamy. No i co? Myślę, że nie ma co przedłużać. Powoli te wojownicze przygody dobiegają końca.
Tak, no jest to ostrość zauważalna na pewno.
Pro-, pro-, produkt godny polecenia.
Tak, za tą cenę dostajemy ostrość, dostajemy smak, a to chyba jest najważniejsze.
Powiem Ci tak, za tą cenę, o ile dobrze pamiętam, yy, było to trochę tańsze, albo nawet dużo tańsze od tych ostatnio, co yy, zrobiliśmy samyangowych przekąsek, no to brałbym to zdecydowanie.
Mhm. Zdecyd- tak, zdecydowanie to jest lepsze.
Ta, yy, tam była słodkość i symboliczna pikanteria, a tutaj, yy, tutaj Ktoś, kto nie jest wprawiony, mógł, mógłby się zdziwić.
No. No, postarali się.
Tak, także to tyle. My tą przygodę kończymy, to sobie dojemy poza kadrem. No i co? Testowali dla Was Ostry Miś.
I wściekły byk, siemanko, baba.
Trzymajcie się, see ya.